Siemaneczko, z tej strony Kmonter i witam was w kolejnym odcinku z My Summer Car. Jak możecie zauważyć, mamy lepsze grafiki. Moda sobie na to pobrałem, na lepsze grafiki. O Boże, to nie jest takie ładne. Nie wiem, czy to lepsze grafiki, nie nazwałbym. W poprzednim odcinku udało nam się zabrać z powrotem do siebie Satsumę. To jest jej wygląd. Zostaw łapę w górę z subskrypcją i ogólnie obecnie zbieramy na naprawę Satsumy. Ale wiecie co? Zrobię sobie kawę. A nie, chwila, to jest kawa? Może, nie wiem, czekajcie. Nie, to nie jest kawa. Zobaczcie, w ogóle teraz jak klikam Ctrl, a nie, to tu jakie dziwne cienie są. Szalone. Dobra. Okej, to niech się to gotuje. My tak naprawdę to tak. Co tu jest do roboty? Bimber się robi, więc no. Czekam, aż van w końcu wujek z vanem przyjedzie, bo nie przyjeżdża do tej pory. I co? Mamy jakieś soki. Zobaczymy, może pojedziemy do miasta, ale nie wiem czym. W tym jest problem. O, wujek se tam siedzi. Zagadajmy do niego.
Kävi tämmönen
O tak.
Chyba wiecie, co teraz się będzie działo. Dlatego, wiecie co? Jak się kawa zrobi, napijemy się kawki. Jak się napijemy kawki, to popłyniemy po prostu łódką do miasta odebrać ciężarówkę, zarobimy kilka pieniędzy, trochę pieniędzy zarobimy. Czy to jest już kawa? A jeszcze słaba ta kawa. O, to jest kawa. Co? Lecimy do miasta. Mamy co robić. Bierzemy ze sobą kratę piwa. I przyjedziemy tu ciężarówką po prostu, więc macie teraz szybki... No przyspieszę wam ten czas, jak ja tam po prostu płynę.
HGM Beats.
Vittujen kevät. Vittu. Saatana.
O, tu jest van. Co jest? To znaleźliśmy już vana. Wiecie co? Po vana to jak dednę, to zabiorę vana.
Vitun dorka. Sä oot kyllä yks kyrvän syy.
O, chyba zapomniałem o tym, że mam mody. I to jest nasza ciężarówka, bo jest na modach.
Nie, wiecie co, zarobimy, bo już wiem, jak się robi delivery jobs, to sobie weźmiemy vana, a ciężarówkę to...
Vitun mulkku. Haista paska. Joo.
Patrzcie, tu się robi delivery jobs. O kurde. Dobra, wiecie co, zobaczymy, bo to jest... O. Ten. Dobra, wziąłem okolice Perdziawi. Czekajcie, wiecie co? A nie, bo z tej strony nie ma wejścia, dobra. No i co? Lecimy. No, tu coś jest. To jest dom Teimo. Przecież tu był Teimo. On tu jechał. Pelien. Chwila. Teimo Pelien. Oj, w ogóle trafiłem. Teimo nadał paczkę sam... A nie. Teimo nadał paczkę sam do siebie. Śmieszne. O, to jest osiemnastka.
Vitun mulkku. Vitun mulkku. Painu helvettiin.
No, nie gadaj, że ja aż tak daleko musiałem jeździć. Delivery zero. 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 260. A, chyba alkohol zamawiał. Hi, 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 ha. Kill you robił. Znaczy, my robimy kill you, my mu je sprzedamy. My zarobimy. Tu kolejne. Naprawdę? To aż tak musiało być pod górkę? 11. O, aż się boję. Uuu. O kurde, 300! Widzicie, widzowie, ile się zarabia jednak z tego? Jeszcze 1 i 14. 1 i 14, ale tu było 11 kilo. Nie! Dobra, że... O, wiele, Boże święty!
Nawet nie wiecie, jak mi teraz serce bije. 250, dobra. Ja pierdzielę, pierwszy raz widzę tego. Kolejny pewnie to jest ten. Jak on miał? Łoś, łoś. Jedzie i nasz kuzyn, to niech szybko se skręci. Ty, ty, ty. Kurde. Co za jumpscare, ja mówię. Takie widzę nagle dwie zielone nogi. Nie wiem, czemu zielone widziałem je. Ale kurde, macie tu replay. Dobra, że... O, wiele! Atak łosia. No chyba nie.
Блять, нахуй, сука, блять, нахуй, блять, нахуй, сука, блять, нахуй, блять, нахуй, сука, блять, блять, нахуй, сука, блять, блять, нахуй, блять, сука, блять.
Ai, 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 ai.
Pytanie. Dobra, wiecie co, biorę paczkę. Aha.
Wiecie co, widzowie, z tego odcinka to byłoby chyba na tyle. Ja po prostu wrócę do miasta, zapiszę grę, bo chyba nie chcecie mieć montażu, jak ja wracam. Jak ja wracam długą drogę. Tam zapiszę grę, kupię coś, coś zjem. No i do widzenia, no. Zostaw łapę w górę z subskrypcją.